Siemka, z tej strony Mr. Stalincraft, a to jest Minecraft Minigames, więc zaczynajmy. Survival Games, normalnie, nie. No dobra. Czekaj, albo nie. Zrobimy tak gramy w Blitz Stara tutaj. O no, nie udało się, dobra. Jeszcze coś wolne? Nie ma. Dobra, jest. Uch, udało się. Sorciel. O, fajnie. O, Min Morris. Adams Play Games. O. A to jest YouTuberzy tu chyba są. No nic innego, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Ten jakiś typek. Dobra. No uciekaj, panie. Papa. <gasps> Oh fuck. Uch. Myślałem, że kurde zginę, no. Fajnie, tu nikt ze mną nie leci, więc lecimy. Skrzynka, fajnie. Co to za traktor jakiś? O, jak fajnie. Kurde, jest coś. O, tu typek nie. Jest, to... Typek idzie, kuźwa. Co za gnój! Kuźwa, uciekam. Co za gnoje. Oho, wow, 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 panie, panie. Ty, giniesz. Giniesz. Smak. No i kto? No i zabij mnie, co za małpa. O Jezu, jak ja tego nie lubię. Fajnie. O Jezu, a tu co? Co skiny jakieś? Skłoma w ciele? O, dobra. No, no fuck. Shit. Tylko się przeniknął przez ścianę. No nie zdążyłem, no. Odsuńcie się. No, kurde. No to jest nie fair. No, ej, no. Co jest? No nie mogę. No, ej, no. No nie mogę wejść. Co jest?
Nie mogę. Ej, to mi się nie podoba. No. To mi się w ogóle nie podoba. No, no, wreszcie. O Jezu, a to co? To co? Jakiś, nie wiem, zwierzę? Nie wiem. Dobra. Mhm. Uciekam stąd, bo kurde. Nie uda się. Cóż to pan ten. Otworzyć jakąś skrzynkę. To może mam tutaj jakąś skrzynkę. By się też przydała pinko. O, jak miło. Jak mi tylko ktoś podejdzie. Dobra. Mam siekierę i nie zachowam się jej użyć. Więc won to tym. Bo jak pisknę, to polecisz. O, tu coś jest chyba. Jest tu coś? Patrzcie, jaki typek. Nara! Co za gnój. Co za gnój. Pa, jak to jadę. Giniesz. O, ty, weź idź pan mi stąd. Ale dziękuję za itemy. Hełmik. No i to by było na tyle. Właśnie, sobie zjem. A nie, dobra. Jak ja mam tu się wspiąć? <gasps> Wow, co tu mamy? O kurde. No mogłem. No, dobrze. O nie, parkour. Jak ja tego nie lubię. Parkura. O, Jezu. No, no, uch. Ej, jak teraz? Tu? Naokoło? A nie wiem. Nie! No fajnie. No i to było moje fajny popis. Fajny popis. No, to lecimy. <clears throat> Ostatnia rundka. No i o, zagramy sobie w TNT Run.
No, o, kurde, panie. O, patrzcie, jaki skin. Dobra. Arena 3, 10 na 12. Ty typek, ty, nie wkurzaj mi. Mistrz, o Jezu. Oj. Dalej. Ja tu chcę pograć w TNT Run. No sobie, nie no, TNT. Albo nie, normalny survival. Bez żadnych, kurde. O, biorę ten. No ej, no ten. No jak ja znowu. No nie lubię tego. Kurde, ja tu chcę kliknąć. O. O. Udało się. LJ. Ale tu nie LJ, PL. Tu mamy Mancio, na pewno to nie jest Mancio. Od. Dobra. <clears throat> No. O, choć masz... Nie, nie mam siekierki, no kurde. No jakie laki tu mam? Patrzcie jakie... Nie. Sprint mi nie chodzi, o kurde. Panie, spadaj mi... No, ty! Ja ci zaraz zafapkuję. No spadaj, panie, kuźwa! Ja też umiem pić kompasem. A tu chcę nagrać, a tu ten typek... No ej! Panie, panie! No ej! Bo zginę. No zginę normalnie. No ktoś mi tu pisze na Skype'ie. Po tym końcu, ale kurde. No dalej, nie fapkuj mnie. No fapa sobie pan, skurczybyk. I uciekam od niego, bo kurde zabiję i no i koniec będzie. No. No co za fapkać? Co za małpa jest jedna z niego, no. No fajnie, sprint mi się skończył. Uch, zgubiłem go. Skurczybyk. O, skrzynka. Typek leci. A nie myślałem. To nie... <laughs> O, fajnie. Co jest?
Wow, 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 ale laki. Ej, typek chyba tu jest. Chyba mi się zdaje. Ej, no, właśnie nie wiem. No, co za... Fajnie. Teraz jak mnie torwie, to po mnie. A! Nie no. Uciekam od tego dziada, bo mnie jeszcze zabije. Kurde. Szybko, szybko uciekaj. Skrzynka? Nie. Już myślałem, że skrzynka, kurde. O, o wilku mowa. No ale dużo, no. Nie wiem. Nie. No nie, panie. No nie, no ten, co się na mnie uwziął, no. Uwziął się na mnie. No normalnie się uwziął. Skupię go tutaj tyle. No wiem. No co za... Prostak, kurde. No, co mnie to tak cofa? O, coś tu jest, może skrzynka będzie, tylko załatwi. By byłoby fajnie. Była tu skrzynka. Opa. Wejdę tu i mnie małpa załatwi. O, hihi. Tylko w konia zrobiłem. Hehe, hehe. No proszę skrzynkę. O, jest. Jest siekiera. Panie, idź pan. No ten tu ma dobry, kurde. He, co pijesz? Udało mi się? Jest, udało mi się. Fajnie. Fajnie, fajnie. A, dobra. Co tu mam jeszcze? O. Hehe, kaszu. Zabiłem dziada i dobrze mu tak. Lecę do następnego domku. Zginęło. <laughs> 9 graczy zostało. No nie, no zajebiście. O, skrzynka. No, wejdź pan. O, wreszcie. Coś normalnego. Będę miecza walił. Walił. I ja cinko. O ty wpytaj się. No ty mnie, a no kurde, no zginę. Patrzcie. Zginę, zginę. A nie, zabiłem. Ha, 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 jak mi fajnie. Jak mi się udaje, jak zajebiście. Mam 3 serduszka, kurde. Muszę wcinać, bo normalnie zginę.
No, dalej, pośpiesz się. Te 4 serduszka na 20. Kontra 20 serduszek, no to przerąbane, no. Normalnie zginę. Dalej, dalej. Dobra. Biegnę do następnego domku, widzę. Akurat chyba typ. Jakiś typek tu jest. Albo i nie. Są tu skrzynki. A tu szukam skrzynek, halo. Proszę, o. No, dobra, może to być. Dobra. Kurczę, szkoda, że mam drewniany, nie srebrny albo coś. Ale dobra, lecimy na jakiegoś... O, fajnie. Ale coś mi się nie renderuje i mam straszny spadek tych klatek. Jest to chyba typ. Jak ci tu się wchodzi? Tu się wchodzi. Typ to był. No, typek to był. Dobra, lecimy. <clears throat> Aha, ta skrzynka tutaj. No dobra. I tu jakiś typek jest. Niedaleko mnie. Pewnie w tych domkach. Jakiś spadek klatek mam, no. W tym domku jest typek. Wow, what the fuck? No i zginąłem, no. No i to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, no. Panie Iron Manie, no. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Na razie, pa.